Hej, hej, witajcie w filmie dla włosomaniaczek. Postanowiłam nagrać ten film, ponieważ mamy wyjątkową super ofertę, tygodniówkę włosianą, czyli wszystkie produkty do włosów. W opisie pod filmem będziecie mieli link do całej galerii tych produktów. A ja w filmie pokażę Wam, jak dbam o włosy i czego używam, kiedy. Także myślę, że coś skorzystacie z tego filmu dla siebie. Zapraszam do oglądania dalej. Zanim zacznę pokazywania i prezentacji produktów, które posiadam, poproszę Was serdecznie o lajki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. A także jeśli ktoś ma ochotę postawić mi wirtualną kawkę, to zapraszam też do linku pod filmem, gdzie możecie wybrać kwotę, za jaką się napijemy kawki na kanale w jakimś filmie. Ja zawsze chodziłam do fryzjera farbować włosy, więc tu na początku muszę zaznaczyć, że od dłuższego czasu tego nie robię. Farbuję sama włosy farbami dostępnymi w Kauflandzie, w Rossmannie i słuchajcie, dzięki produktom Oriflame nie wymagają moje włosy, że tak powiem, podcinania końcówek rozdwojonych, bo takich nie mam. Z, te, z tego się bardzo cieszę. Tak samo nie wychodzą mi włosy, a skóra głowy jest czysta. Pierwsze co, to taki zupełny, podstawowy rytuał, taki na szybko. Więc używam szamponu Love Nature dwa w jednym do wszystkich typów włosów z organicznym awokado, olejem awokado i chamomile, czyli rumiankiem. Bardzo fajnie mi się sprawdza. Jest to szampon albo sam w sobie do mycia, w sensie tylko to i nic więcej, jeżeli się spieszę i chcę szybko umyć włosy, albo jest to szampon pierwszoetapowy, może drugoetapowy w myciu, zaraz Wam powiem dlaczego, ale to Love Nature, ten dwa w jednym, bardzo, bardzo mi służy. Nie wymagają włosy później jakiejś dodatkowej odżywki. Oczywiście ja daję na końcówki coś tam, coś tam pokażę Wam potem, ale no całe włosy są fajne. Nie są takie, wiecie, yy, cierpkie, tępe, czy takie zmierzwione, skołtunione. Są takie fajne, jak powinny być. No, fajne do rozczesywania i fajne potem do modelowania. Także to jak najbardziej taka podstawa, podstawa u mnie. Ale też podstawą u mnie jest co któreś mycie zastosowanie szamponu Love Nature oczyszczającego. Szampon oczyszczający z jabłkiem z upcyklingu i organicznym jarmużem.
Ten szampon sprawia, że skóra głowy jest wyczyszczona. Jak spłukuję go, to czuję, że skóra tak skrzypi. Wiecie, tak, tak jest doczyszczona. I ten szampon stosuję wtedy, kiedy na przykład dłużej nie myję włosów lub używam w międzyczasie między myciami y, lakierów do włosów, co rzadko ostatnio robię, albo jakiegoś suchego lakieru, to prze, przede wszystkim. Wtedy y, skóra, wiadomo, troszkę tych produktów przyjmuje i robi się no, zanieczyszczona, potem łapie kurz. I ten szampon pozwala mi bardzo dobrze oczyścić y, skórę głowy i włosy przed właśnie myciem docelowym, albo tym, albo kolejnym, y, który Wam zaraz pokażę. Także co któryś raz tyle zużycia, bardzo wydajny. Także pierwsze mycie z brudu to ten szampon, ale też nie zawsze. I tak naprawdę szamponem, który ym, wzmocnił moje włosy, był szampon i jest intensywnie ym, regenerujący szampon do włosów i skalp i do skóry głowy. I mamy tutaj keratyninę i lipidy z owsa. I ja tak tu czytam i tłumaczę, wiecie, na ile zdołam, to to, to robię. To jest oczywiście seria Duology, rewelacyjna seria linia do włosów. Ten szampon jest o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jest tak wydajny, że mimo, że to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ale starczy i starczy, jeszcze czuję, że jest ciężko. Delikatnie pachnie świeżo, tak? I on właśnie ma za zadanie wzmocnić nam, odbudować też łuskę włosa. Polecam, jeżeli ktoś ma włosy słabe, zniszczone, połamane, wychodzą, bo to też właśnie na wypadanie fajnie działa, to polecam ten szampon. Jeżeli chcę zastosować ten szampon odżywczy, wzmacniający, regenerujący, to używam tego najpierw oczyszczającego, żebym miał ten lepszy dostęp do wszystkiego. Następną rzeczą to, następne produkty to do fioletowania włosów, tak. Widzicie, mam kolor taki, ja zawsze mam, miałam żółtawy, teraz nie robię żadnym różem, fioletem, tylko używam też co któreś mycie. Szampon właśnie, który pozbywa nasze włosy takich żółto-miedzianych refleksów, nadaje, tylko trzeba oczywiście pomasować i troszkę poczekać. Nie, że pomasujemy i spłukujemy. No trochę pod prysznicem trzeba w tym postać. No troszkę, no parę minut. Także ten szampon i właśnie, żeby ten szampon też dobrze zadziałał, to przed ten. No ja tak już sobie rutynę taką obrałam, wybrałam i tak jak mówię, no ten szampon oczyszczający jest dla mnie must have. Tym fioletujemy włosy. Jest to taki zajzajer, powiem Wam, ale Nie spotkałam się jeszcze chyba z żadnym produktem, który by, mimo tego, że tonuje koloryzacyjnie włosy, to nie wysusza ich. To jest taki szampon, który jest jak też regeneracja włosów, czyli daje im wilgoć, daje im takie, daje im nawilżenie i po spłukaniu nie mam uczucia takich tępych włosów skołtunionych, wysuszonych, jak to miało miejsce po innych szamponach, które miałam takie właśnie fioletowe. Czułam wysuszenie i skóry głowy, i włosów. Po tym tego nie mam tego uczucia. I no, ja bym chciała Wam tu poczytać, ale po prostu każdy może sobie wejść w linka pod filmem i poczytać. Tak, tylko nadmienię, że kwas hialuronowy i amino acid for blonde and silver hair, czyli dla blond i srebrnych włosów, tak? I siwych można powiedzieć. Właśnie, nie spotkałam się chyba, żeby szampon miał kwas hialuronowy. To jest super sprawa, bo dzięki temu włosy nie są przesuszone. W ogóle oriflame w serii Duology używa, pro, używa składników, które są też stosowane do pielęgnacji twarzy. Czyli tak jak wymieniłam, kwas hialuronowy to jest dla mnie bardzo wielki atut. Podobnie ma się ta maska. Użyłam może trzy lub cztery razy, jest bardzo wydajna, bardzo fioletowa. To jest maska, słuchajcie, do włosów i skóry głowy. I też zawiera kwas hialuronowy i amino acid. Słuchajcie, blondynki i siwe kobitki. To polecam z ręką na sercu, szczerze, bo już wypróbowałam na swoich włosach. Nie wysusza mi, nadaje piękny, chłodny blond. Super. Mam tylko problem z grzywką, słuchajcie, bo jak się maluję, zawsze się czymś albo sobie zarzucę, albo za, coś bronzerem przejadę. No tutaj to widać najlepiej, że mam te włosy yy, o, i, i ładny połysk mają i są też fajnie ochłodzone. A kiedy tego używałam? Może z dwa tygodnie temu. Kolejnym produktem, który polecam szczególnie, jeżeli chcecie czuć komfort skóry głowy, nie mieć jakichś łuszczeń, łupieżu, yy, polecam Wam tonik balansujący skórę głowy pod, pod względem P H. Wiadomo, że każdy produkt, który używamy, jakiś lakier do włosów, pianka, nawet jakiś toner taki psikany, zaburza nam jakby właśnie P H skóry głowy. A ten tonik ma Amino Acid for Sensitive Scalp, Balancing Scalp Tonic. Także no nie tylko do skóry twarzy stosujemy tonik, możemy też tonik stosować do skóry głowy. Jest to przezroczysta ciecz w pipetce, rzadziusieńkie jak woda. O, jak ładnie banieczki poleciały.
I też serdecznie polecam, bo zawsze miałam problem ze skórą głowy. Nawet moja fryzjerka mówiła, że coś mi się robi na skórze głowy po farbowaniu, schodziła mi skóra, łuszczyła się. Jak poszłam na przykład drugi raz, kolejny raz na farbowanie włosy, to zawsze mówiła, co ty z tą skórą głowy masz? No, także miałam, zanim zaczęłam używać tylko tych produktów. Mam teraz święty spokój i cieszę się, bo skóra głowy jest czysta, nic nie mam, nie mam pociągu do tego, żeby sobie coś zdrapać. Ja nie mam co zdrapać, wiecie, żadnych wyprysków, żadnych zgrubień skóry, które można właśnie zdrapać. Kiedyś jak schyliłam głowę i tak poczochrałam włosy, to leciało, leciał łupież, teraz tego nie ma. Także no i włosy całkiem inne są przez to, tak, bo te pory wszystkie są pootwierane, cebulki są dotlenione, odżywione i tak samo włosy są grubsze, no zdrowsze po prostu, zdrowsze. Moja y, fryzjerka zawsze mówi, Boże, ile ty masz tych włosów. Oj, dawno nie byłam, może pójdę mm, podciąć końcówki, chociaż no nie wymagają tego moje włosy i wreszcie mogę zapuścić. Tak, kiedyś to tak zapuszczałam, zapuszczałam, ale jak zobaczyłam, jakie są końcówki, no to nie, no trzeba znowu podciąć. I tak podcinanie, podcinanie i nigdy nie mogłam ich <laughs> zapuścić, wiecie o co chodzi. Teraz mogę. O, coraz dłuższe, fajne, cieszę się, dlatego mam dzisiaj też rozpuszczone, żeby Wam zademonstrować, jak się prezentują włosy po użyciu produktu właśnie z Oriflame i z linii Duology, a także super, super linia, już mi się kończy, Eleo. Słuchajcie, nie umiałam rozkminić tego szamponu kiedyś, ale już wiem, po prostu on jest tak wydajny, że wystarczy jedna pompka, tylko sobie rozcieńczyć troszkę. A jeżeli mi się już nie chce rozcieńczać, to jedna pompka, rozmasuję na ręce, podotykam i dopiero zaczynam mycie. Bo właśnie on jest bardzo gęsty, bardzo wydajny, więc trzeba go troszkę jakby pomóc mu się rozłożyć na skórze głowy i na włosach. On ma sześć olejków w sobie. Słuchajcie, używając tego szamponu praktycznie nie musicie używać żadnej odżywki. Bardzo, bardzo komfortowe, gładkie włosy, dwieście pięćdziesiąt mililitrów ma pojemności. Włosy są naprawdę rewelacyjne po tym szamponie. Właśnie ostat-, teraz, teraz mycie wczorajsze było tymi produktami.
Eleo y, Oil Infused Conditioner, też sześć olejków. Odżywka. Bajka. Bajka. Wrażenie po zmyciu tej odżywki jest lepsze niż po keratynie. Naprawdę, mam keratynę i też z Oriflame, i też w Hebe kiedyś kupiłam taki duży słój. No to bez porównania, po prostu ja nie czuję przy spłukiwaniu, nie czuję pod ręką włosów. Jakbym spłukiwała, nie wiem, jakiś jedw-, jedwabik taki, wiecie, taki, taki nic, po prostu nic, nie czuję, coś tak ślisko bardzo, nie? No i one są potem takie właśnie niespuszone, tylko takie wygładzone, obciążone, fajne. Także to jest rewelacja. A jeszcze do tego, jak się doda maskę, tak, i posiedzi się z tą maską, i to jest tak samo właśnie sześć olejków, możecie sobie o tym, to jest dwieście mililitrów, ta maska, tyle już zużycia. A jaki to ma zapach, to w ogóle salon fryzjerski, naprawdę. Często robię tak, że jeżeli umyję włosy tym szamponem, to potem od razu nakładam maskę, a jeżeli nie mam czasu, to tą odżywkę. Bo to tak właśnie fajnie, że można sobie wybrać mask, maska, odżywka. Także ja mam wszystko i jestem z tej serii niesamowicie zadowolona i na pewno do tego wrócę. I ostatnia moja seria, której jeszcze nie używałam i nie mogę Wam powiedzieć, co ona robi, jak, jakie odczucia na skórze, poza tym, że tylko, tylko że pięknie pachnie, no to Milk and Honey z ostatniego mojego zamówienia, jeszcze tego nie sprawdzałam na włosach. Mam szampon For Radiant Soft and Silky Hair i tak samo jest, y, z odżywką For Radiant Soft and Silky Hair. Soft and Silky Hair. Słuchajcie, no to będzie właśnie do włosów cienkich, zniszczonych. O tym jeszcze Wam kiedyś, y, wspomnę, czy warto, czy nie warto, czy wydajne, czy niewydajne, czy coś robi, czy nie robi. Trzeci krok niby pielęgnacji włosów jest to krem do włosów na noc. Ten na dzień zużyłam, był świetny. Właśnie miałam te dwie saszetki i ta druga saszetka, słuchajcie, no niby na noc. E, keratyna i, y, lipidy z owsa. Mamy nałożyć ten krem na, na włosy na noc, y, spiąć włosy w wysoki kok i spłukać. Tak jest napisane w opisie. Myślę, że rano spłukać, tak? Ale teraz tak, no jak wysoki kok i spać w tym, no to wszystko będziemy mieć na poduszce. Dlatego raz go użyłam i więcej go nie używałam.
A użyłam go po prostu jako odżywki, ten, tego kremu. No może jeszcze zużyję po prostu, wiecie, tak jako odżywki, żeby, żeby nie było. No. Ale ra-, raczej do takiego czegoś, do takich wynalazków, żeby na noc iść spać z kremem na włosach, to, to nie wrócę. Tak. Na pewno on działa fajnie, ale no to nie, to nie dla mnie tego typu zabiegi, <laughs> aplikacja i tak dalej. Natomiast tak, jedną rzeczą, którą też mam pod ręką i używam, to właśnie co wspomniałam wcześniej. Jeżeli się spieszę i, i nie mam czasu na jakieś zabiegi takie dłuższe, typu maska czy trzymanie odżywki dwadzieścia minut, no to właśnie po użyciu tego szamponu, rozczesaniu włosów albo przed rozczesaniem, tylko dobrze wytrzeć, tak poodciskać włosy, bo też nie kołtunić ich w ręczniku. Na końcówki biorę sobie tą odżywkę. Love Nature Up Love the Moisturizing Leave-In Conditioner z bananem, z kwiatem bananu z upcyklingu i organicznym acai. I ja tu czuję też jeszcze wanilię, ale słuchajcie, to jest do zjedzenia. To jest taka odżywka. Ślinka leci. Dosłownie nie czuję tu nic sztucznego. Jakbyście sobie rozgnietli widelcem banana, dodali do tego jagódki i troszkę śmietanki. No, to tak to właśnie pachnie. To jest typowo produkt taki jedzeniowy. No już mi zaraz się tutaj śliny nazbierają i nie będę mogła mówić. Jak będzie ta odżywka, to bierzcie. To jest odżywka, która nie wymaga spłukiwania i dlatego właśnie muszę mieć coś takiego, taki produkt muszę mieć zawsze w zasięgu ręki, aby sobie w końcówki tak lekko, ja zawsze na ręku rozcieram i potem dotykam włosy, żeby równomiernie się to wszystko porozchodziło. Tak, to jest jedyna moja rzecz, którą mam taką bez spłukiwania. Już mi się kończy i jest bardzo wydajna. Ja ją używam, nie wiem, czy pół roku, ponad, na pewno ponad. No, bardzo, bardzo wydajna. Wystarczy taka ziarenko fasoli, można powiedzieć. No i tak patrzę na koniec, to jest ostatnia rzecz do polecenia Wam. Bogata odżywka do włosów, yy, do spłukiwania. Używam jej też co któryś raz, bo to jest właśnie keratyna. Nie można przedawkować keratyny. Jest tutaj masło też z mango. No rewelacja to jest. Włosy są wygładzone. Kiedyś Wam o niej mówiłam. Wtedy właśnie ją chyba pierwszy czy drugi raz użyłam i pokazałam, jakie mam włosy takie do teraz jej nie używałam sporo czasu i włosy miałam takie, takie, mm, takie dociążone, takie fajne. No ale tak zmieniam, no to ona jakoś tak stoi, bo tu jest końcówka.
Ale świetny produkt, świetny. To i to, jeżeli chcecie bez spłukiwania, to spłukiwanie. No i większość rzeczy tutaj jest do spłukiwania. Całkiem ostatnia rzecz, oczywiście wszystko to fajnie się rozmasowuje przyrządem do, do masowania, do mycia skóry głowy. Patrzę w podgląd, czy dobrze pokazuję. Także to jest fajne, mięciutkie i, i właśnie stojąc pod prysznicem, mając nałożoną odżywkę bądź maskę, możemy sobie fajnie skórę głowy pomasować, bo wtedy nie, nie stawia nic oporu i jest taka, takie posuwiste ruchy można wykonywać, nie? Tak się fajnie wszystko ślizga. Czy ja się poczochrałam? Nie. <laughs> Fajne takie, takie w punkt. Ani nie za sztywne, ani nie za miękkie, ani nie za kujące. Super. Także bardzo się cieszę, że się zdecydowałam kiedyś na ten gadżet z linii Duologi. Może jest dostępny, bo teraz już nie kojarzę. Pamiętajcie, pod, wszystko w linku i wszystko właśnie ja Wam daję od razu, mm, daję Wam od razu linka do od razu całej galerii tej włosianej. Wszystkie produkty do włosów, które się no, do tej oferty y, zaliczają. Mam nadzieję, że ten film był dla Was w jakiś sposób pomocny. Naprawdę polecam te produkty, bo dodam, że miałam wielkie problemy ze skórą głowy, stosowałam wcierki, peelingi i enzymatyczne i jakieś takie ziarniste. I miałam coraz gorszą skórę głowy. I nie wymyślam tego na potrzeby filmu, tylko ja Wam kiedyś o tym mówiłam w którymś filmie, że właśnie mam takie problemy. A nawet kiedyś byłam farbować włosy, to zupełnie robiły mi się strupy. No, także szok. Teraz mam dzięki tym produktom mam spokój, mam zdrową skórę głowy, czystą, włosy fajne, niewymagające podcięcia końcówek, mimo to no nie wiem, czy to zrobię, czy nie, może sama gdzieś wycieniuję. No, dobra, no to kończę i mam nadzieję, że coś dla siebie wybierzecie, coś Wam byłoby potrzebne z tego i na pewno by się dobrze sprawdziło. Jeśli coś macie z tego, co pokazałam, dajcie znać w komentarzu. Dla innych to jest cenna wskazówka. I też jakie macie włosy, kolor i, i jak to się mówi, tą porowatość. I oczywiście na potrzeby filmu jeszcze Wam pokazuję turban, który jest bardzo miły. Chyba jest w outlecie do kupienia yy, i to jest właśnie rzecz, którą teraz używam przy nałożeniu jakiejś maski na włosy. Także dla mnie to jest teraz też nieodzowna rzecz. Wcześniej turbany jakieś miałam, właściwie jeden. Z reguły robiłam to ręcznikiem, tak? A teraz mam tylko taki ładny właśnie do tego celu przeznaczony. I on tutaj ma motyw, słuchajcie, z tej odżyweczki.
No, także to pasuje, chociaż to nie jest najważniejsze, ale miałam kiedyś taki turban, który był tak sztuczny z wierzchu, że aż mi coś brało, tak jak niektórzy mają na steropian lub no też takie jakieś, wiecie, uch, fobię, taką, jak to się mówi, odczucia sensoryczne, o, okropne, niesamowite mam właśnie na steropian, to miałam tak na ten turban. Wyrzuciłam go. To był taki beżowy turban, on był bodajże z Avonu. Taki właśnie sztuczny, miał te suswołki takie, takie, że się wszystko haczyło. Tutaj jest gładziutko, to znaczy czuć fakturę bawełnianą, taką fajną, ale bez porównania. No, także robię sobie zdjęcie do miniatury i tyle. No, także te dwa gadżety, słuchajcie, to naprawdę pomaga przy pielęgnacji włosów. Ten masażer i kwestia rutyny, przyzwyczajenia i turbanik. No, bardzo fajny jest, naprawdę. Milutki. Robię zdjęcie. Więc dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie filmu i życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.